Cześć, jestem Kamil, jestem na Billy's Wyspa od samego początku, a dzisiaj pokażę Wam, dlaczego warto nas odwiedzić. Tylko u nas możecie spróbować dań przyrządzonych przez Maćka Rataja, szefa kuchni, który jest związany z Billy'sem od samego początku, czyli od 2009 roku. Do nas, jak i do każdego Billy'sa śmiało możecie zabrać swojego pupila. Jesteśmy również najlepszą restauracją w Gdańsku, a świadczy o tym to pierwsze miejsce w rankingu TripAdvisor. U nas zawsze zjesz w doborowym towarzystwie oraz posłuchasz dobrej amerykańskiej muzyki. Billy's Wyspa to również ulubiona restauracja Michała Karmowskiego, a w każdym Billysie spróbujecie trzech zestawów jaglaka. Kiedy na wyspie wszyscy już są zamknięci, nasza kuchnia wciąż działa. Szczęśliwi czasu nie liczą. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w Billy's.